Wiersz mojego autorstwa, Święte szaleństwo. Kiedy miała 9 lat, w nocy usłyszała głos. Nie głos swojej matki, nie głos w radiu, nie głos, który znała. To był głos, który nie miał ust. Głos, który nie potrzebował języka. Był bardziej jak echo tego, co myślała, że zapomniała. Był pytaniem, które nie czekało na odpowiedź. Był krokiem w ciemność, której nie oświetlała żadna latarnia. Przestraszyła się, jak każdy. Bo każdy boi się tego, czego nie da się dotknąć, nie da się nazwać, nie da się wytłumaczyć. Każdy boi się głosu, który przychodzi nieproszony i mówi: chodź. Nie mówi dokąd, nie mówi po co, po prostu mówi chodź. I czeka. I to jest najgorsze. To czekanie, to milczenie, które zostaje po nim, bo ono nie znika. Ten głos to nie duch, to nie halucynacja, to nie błąd systemu, to coś starszego od pytań. To wewnętrzne ja wyjęte z klatki, kiedy myślałaś, że już je udomowiłaś. To coś, co patrzy ci w oczy i mówi: zdejmij maskę, zniszcz plan, zaryzykuj wszystko, co wiesz o sobie. To jest święte szaleństwo. To jest ta niemożliwa część ciebie, która nie chce być produktywna, nie chce być poprawna, nie chce być zrozumiana. Ona chce być wolna. Ale nikt nie mówi o tym głośno. Bo jak powiedzieć przy kolacji, że słyszysz głos, który każe ci spalić swoje dotychczasowe życie? Jak wyjaśnić przyjaciołom, że twoje serce nagle zaczęło mówić w języku, którego nikt nigdy cię nie nauczył? I wiesz co? Nie da się. Nie da się tego wyjaśnić. To jak próbować nauczyć kamień, jak śnić. To jak próbować zamknąć burzę w słoiku pod ziemię. To jak powiedzieć światu, nie chcę już być bezpieczna, chcę być prawdziwa. Święte szaleństwo nie przychodzi, żeby cię złamać. Ono przychodzi, żeby zburzyć to, co nigdy nie było tobą. Przychodzi, żebyś przestała wypełniać puste miejsca ciszą i wreszcie zaczęła słuchać. Nie głosów z zewnątrz, nie opinii, nie lajków, ale tego głosu, tego, który mówi: masz w sobie światło, którego się boisz. Masz też w sobie ciemność, której nie rozumiesz. Obie są twoje.
I nagle wszystko, co było bezpieczne, staje się za małe. Nagle twoja dusza przestaje mieścić się w planie emerytalnym. Nagle twoje serce nie daje się już zmierzyć liczbą followersów, bo jesteś na krawędzi, na granicy świata, który znasz i świata, który cię woła. I to jest moment, to jest pytanie, czy odważysz się pójść? Czy odważysz się oszaleć w oczach innych, żeby w końcu być sobą? Bo prawdziwe życie zaczyna się tam, gdzie kończy się rozsądek. Bo czasem, żeby odnaleźć drogę, trzeba najpierw zniknąć z mapy. Więc jeśli tego słuchasz i coś w tobie płonie, jeśli czujesz to dziwne drżenie w środku, nie jesteś sama. Nie jesteś szalona. Jesteś wezwana. I może, tylko może twoje szaleństwo to w rzeczywistości twoje najgłębsze przebudzenie. Jeśli ten wiersz ma dla ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie. Pozdrawiam, miłość w tobie.